I za sześć teraz X D na ta grupę jeden złoty.
Team Psychiatryk to generalnie dobre filmy robi, mordo.
Pierdolony rock'n'roll, suki! Miałem w życiu kilka marzeń. Chciałem grać na gitarze i za rękę iść na plażę. Z nią nie brakowało wrażeń. Zostawiła swoją szminkę na butelce z inicjałem. Miałem w życiu kilka marzeń. Chciałem grać na gitarze i za rękę iść na plażę. Z nią nie brakowało wrażeń. Zostawiła swoją szminkę na butelce z inicjałem.
Mój najnowszy zakup Louis Vuitton, buciki trzy przecinek dwa tysiące za buty. E, są tak niewygodne, że nie da się w nich chodzić. Po prostu nogi bolą tak masakrycznie, że mam odciski na palcach i nie da się praktycznie ich włożyć. Nawet z łyżką jest problem, żeby je włożyć. Śmierdzą chińszczyzną, po prostu zwykłą chińszczyzną, ale to nie jest najważniejsze. Ważne, że kosztowały trzy przecinek dwa koła i ważne, że mało osób będzie mieć takie same. To jest najważniejsze. Nie to, że nie da się w nich chodzić i że bolą nogi od chodzenia w nich, tylko to, że są drogie.
Moje życie, życie jak w kasynie gra. Ona pyta, co to trap, skarbie, to nie jest pułapka. Na tym właśnie kosze hajs zrobię.